Brzdęk. Brzdęk, no pewnie. Brzdęk. Co to oznacza? Że wchodzimy gdzieś. Jest wejście. Odpalę tylko światełko. O! I tu ma być jaskinia.
Jest.
Tu ma być.
Uwaga, bo ślisko.
O cholera.
O cholera.
O w mordę, ale duże.
O cholera.
Dobra, to ja poproszę po gwiazdorsku, żebyście teraz poświecili na mnie. Tak trochę, tylko nie przesadźcie oczywiście. Nie widać. O, pięknie jak w jaskini, to i dobrze musi być. To światło, to jest królik. O, to światło teraz przesadził. To jest Kamil. Witajcie, drodzy moi. Dzisiaj będą Flintstonowie nie byli jaskiniowcami. No to między nami jaskiniowcami. Będziemy poruszać się... Zobaczysz, no zobacz.
No widzę.
E, między nami jaskiniowcami dzisiaj jakbyś nie świecił. O, teraz jest gwiazdorsko, widzisz? <laughs> Dobra, bo <clears throat> rozpraszamy się.
Dobrze.
Drodzy moi, dzisiaj będziemy oglądać jaskinię prawdziwą, podobno piękną, jak wieść niesie. No i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
No nacieków w niej nie ma, bo są poniszczone przez takich nieprofesjonalnych odwiedzających.
A to są jaskinie prawdziwe, czyli one powstały...
Tak, to jest, to jest jaskinia krasowa. Proszę, tutaj można zobaczyć formy krasowe. Nacieki się tworzą. Tu jest wszystko poniszczone. Tutaj pewnie kiedy ją odkryto, to było dużo większe nacieki. Tam dole, na dole będzie widać.
Tam na górze coś jeszcze jest.
Tak, ale to jest tylko szczelina, to jest taka do, do góry tam. Jak schodziliśmy, tam jest taka szpara.
Dobra, drodzy moi, czekajcie, przełączę się z kamerą. Dobra, drodzy Państwo, już założyłem sprzęt na głowę. Ja bym tam jeszcze wszedł zerknąć. Oczywiście rękawiczek nie mam, bo królik powiedział, że jest po co.
Tam nawet nie ma po co wchodzić.
Królik stwierdził, zobaczcie.
Tu było bardzo dużo połamanych.
Kurczę. Tu są te dżdżownice takie. Dobra, wejdę tam w górę. Królik powiedział, że... O, no właśnie. To chyba nie ma po co tam wchodzić, bo okazuje się, że będę miał z tym duży problem. Chociaż spróbuję jeszcze raz. Ale jak zjadę, to będzie lipa. Straszliwa. O, dobra. Bez rękawic to ja tu nie będę dymił. Nie będę przesadzał. <clears throat> Idziemy w takim razie dalej. Ty, a ty masz ten reflektor, który ja ci dałem.
W plecaku.
No. To poproszę, bo w tym momencie trochę tu poświecimy. Tu jest deka więcej miejsca niż myślałem. W związku z tym będziemy mogli Dobra, tak będzie lepiej. Będziemy mogli więcej tu poświecić. O, żebyśmy widzieli dokładnie to samo. Zobaczcie. Jeszcze kilkaset lat, może kilka tysięcy i będą tu stalagmity.
Raczej, raczej nie będzie.
Dlaczego nie?
Bo za dużo wchodzi takich osób bez mózgu, tak? I niszczą to wszystko.
Aha.
Tutaj na pewno były te stalaktyty, które zostały zniszczone przez odwiedzających.
Dobra, to może później odpalę.
Tak?
No ale pewnie nie wszystkich odwiedzających, bo nie każdy jest debilem.
No nie wszystkich, ale to chodzi właśnie o takich debili. Uważać na tego rumoszu, ale to już tak można.
Kurde. Muszę gdzieś schować reflektor. Nie masz większej kieszeni?
Nie.
Dobra. No właśnie, nie, nie mieści mi się. Wolałbym mieć większą kontrolę nad tym, gdzie schodzę. Kurde. Ale tu jest niesamowicie wysoko. Zapalę w takim razie drugi, drugą część reflektora, żeby było trochę więcej widać. Ale miazga. Bo zrobię go cztery i tu wystarczy. W rumoszu jest tu wiele. Poczekaj chwilkę. Jednak się dołożę tutaj do plecaka.
Dobra.
Bo wolę mieć ręce dostępne. Ta puszka, którą widzicie, to nie jest piwo.
Tu ładnie. Widać te formy naciekowe, które się tworzą.
No one gdzieś tam z góry wyciekają. Fajnie, fajnie.
Rozpuszczony wapień. Tutaj widać też jakieś
Mhm. Tutaj Grzegorz Geopasja by zaszalał.
krystalizacja wapienia.
Zobaczcie. Kwarc. Piękna bryłka.
Ja nie wiem, czy to jest kwarc, czy to nie jest już ten krystaliczny wapień.
Kalcyt. A, rozbicie tego raczej mija się z celem. O kurde. Ale pięknie.
Tutaj jest... Te kamienie są naprawdę fajne.
No tu dosyć mocno trzeba uważać. Tu stalaktyt się stworzy. Dosyć mocno trzeba uważać, bo jest dosyć ślisko. A poza tym kamyków jest naprawdę sporo. Ale miazga. Wygląda to naprawdę pięknie. Tak jakby tutaj taki wielki głaz był.
Zobaczcie, tutaj było jakieś te... Coś tutaj było robione, bo są jakieś takie szyny.
Mhm.
Nie wiem, co oni tu robili. Ale są stalowe takie szyny zamontowane, czyli tak jakby próbowali wybierać stąd. Jakaś maszyna zamontowana była.
Tutaj te skały popękane. O kurde.
Tak. To są wanty, które odpadły dawno, dawno temu od stropu. To, co wszystko leży. A już to musiało być bardzo dawno, bo na nich się tworzą już całe takie polewy kalcytowe.
Pięknie.
To, co masz po prawej, to też spadło z góry.
To jest nasza, nasza pierwsza jaskinia, taka prawdziwa jaskinia.
Chociaż nie, w Szklarach też była. Ale to nie jest chyba stalaktyt?
To jest tak, to jest jedna z największych form naciekowych tej jaskini, dokładnie. Zobacz, ile to musi mieć milionów lat.
Milionów?
Takie grube. No myślę, że to już chyba w milionach można było liczyć. Tu jest odspojona.
A jakby ten kamyk spadł, o kurde.
I to gdzieś ten fragment pewnie jest tutaj w stropie. Znaczy w spągu, nie w stropie.
No.
No, tu, tu chyba Grzegorz był.
No bo jest rzeczywiście pokruszony.
On lubi kamyczki, jak mówiłeś.
No Grzegorz to jest kozak od kamyczków. Zobaczcie, jakie piękne.
O, widzisz, to są też formy naciekowe, to co wszystko tutaj leży. Teraz od dołu widać.
Rewelacja. I tu, i tu, i tu.
Tu zobacz, to są wszystko nacieki, które się odspoiły.
Mhm.
To pewnie przez eksplorację tutaj kamieniołomu. Tutaj masz piękne żyły.
Kurde, ale to kiedyś poleci.
Zobacz, jakie masz żyły kalcytowe grube. Tutaj ktoś jest.
No, ale to poleci wszystko.
Kiedyś poleci.
Mam nadzieję, że nie będzie to tym razem, ale skoro, skoro oglądacie ten film, to znaczy, że jednak mimo wszystko udało się wyjść z, ze środka.
Z tej strony już nie, nie kopią chyba. Tutaj się wyjdzie.
Dobra. Kurde, jaki mały kamyczek tu jest. Widać ewidentnie jest odcięty tutaj.
To są pękania
I ciekawe rozwiązania, muszę powiedzieć.
tysiące lat.
O, zobaczcie.
To jest taka ciekawostka. To też jest naciek, który leży.
Stalaktyty.
Jakiś stalaktyt tak.
Odpad, no.
Sobie uparł.
Zobaczcie, tutaj jakieś pajace po prostu to poodrywały ewidentnie. Widać, że zostało to odcięte po prostu, poodrywane.
A tutaj
Grubo się tu dzieje.
to jest ciekawe miejsce. W tym miejscu są prowadzone badania, znaczy badania, yy, wykopaliska. Z tego mniej więcej miejsca został wykopany szkielet lwa jaskiniowego, którego można zobaczyć w jaskini Niedźwiedziej w Kletnie. Lew jaskiniowy, który żył tutaj miliony lat temu. Jego szkielet tutaj odkopano praktycznie w całości. Został przeniesiony do jaskini Niedźwiedziej na ekspozycję. Tu cały czas coś się dzieje, bo ktoś cały czas coś tam drąży, kopie, szukają kości, śladów jakichś dawnych, dawnych stworzeń.
Być może tutaj mieszkali nawet ludzie.
Tutaj jest trochę błota na dole. Tam w zasadzie chyba już jest koniec zaraz.
Jesteśmy do, dosyć nisko w tym momencie. Nie, no jaki koniec?
Co?
Kuźwa, tam jeszcze coś jest, ewidentnie.
Ale chyba nie dużo, chyba nie.
No, ile by nie było.
Chodź.
Później ktoś mi powie, że byłeś tu, a nie doszedłeś dalej. No to nie ma takiej opcji, kurde. Mówiłeś, że się tu nie upapramy.
No bo zapomniałem, że na dole może być błoto, bo i tak samo resztę.
No i dlatego Ani rękawiczek. A i to jest w ogóle przykład, jak nie powinno się wybierać do jaskini. Ani rękawiczek, ani kombinezonu, ani żadnego konkretnego zabezpieczenia. No ale dobra. Co tu dużo gadać, trzeba po prostu wejść. Tam do góry coś. Ja w ogóle wyłączę jedno światełko. O, żebyśmy widzieli trochę więcej. Zobaczcie. Tu jest jeszcze jakieś podejście. Ale tu się kończy. Też odspolone dosyć mocno. Dobra. Zejdźmy troszkę niżej. Zobaczymy, co tu jest. Tam już nie za bardzo jest jak wejść. A jeszcze się spróbuję wsunąć. A, czyli nie, jeszcze jest kawałek korytarza. Pyk. A tam już bez kombinezonu to ja się nie przedostanę. Chociaż jeszcze jest troszeczkę. Zobaczcie, jakie tu skały są. W ogóle miejsca bardzo mało. Pokażę wam, jak to z tej strony wygląda. Zobaczcie. Nie ma się gdzie zmieścić. W ogóle to nie ściągaj kasku, człowieku. Bo to może być niebezpieczne. Dla twojej głowy oczywiście. Także widzicie, drodzy moi, błotka mnóstwo. W momencie kiedy miałbym kombinezon, a nie, nie mundur, mógłbym tam spróbować się wsunąć, bo teraz to lipa. To jest taka, takie błotko, taka mączka. Zobaczcie. Tak to wygląda. Sporo elementów odspojonych, wszystko popękane, prawdopodobnie od sąsiedztwa kamieniołomu, który znajduje się tutaj w okolicy, i od strzałów. To wtedy może gdzieś tam się pojawiać opcja, że coś tutaj pęka jeszcze. Opa. No dobra. I wyłazimy. Dobrze. Mokry kawałek. Mokry kawałek jaskini. Błotko. Jest go tu bardzo dużo. To jest podobno w jaskiniach taki zupełny standard. No moja jest to pierwsza jaskinia. Doświadczenia mam naprawdę niewiele. Ale sobie popatrzmy, patrzcie. To też pewnie wisiały. No i przyszli tacy, którzy chcieli mieć pamiątkę w domu. Ewidentnie.
Tu widać. A nie ma ich na podłodze. A jeżeli nie ma ich na podłodze, no to dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że ewidentnie, zobaczcie, tu jest łupany. Że ktoś się sobie przywłaszczył. No to musiało wyglądać kozacko. Jeśli wycieka tam spod skały. Pięknie się nabudowuje. No. Robi wrażenie. Tak się zmachałem, bo rzeczywiście... A tu chyba jakiś taki podziarany, jakby gdzieś odpadł. Bardzo duży. Tego naprawdę nie widać, ale pomieszczenie ma ładne kilkanaście metrów wysokości, tak jakby ta skała się tutaj wsunęła.
Dwie jaskiniowe, którego wykopali.
Ja jeszcze tutaj sobie... O, tutaj sobie próbuję wleźć kawałeczek, zerknąć. Też próbuję się dokopać. Na wydrę można było. Oj, również tutaj spróbować wejść, a nie. To już nie ma po co. Ale kozak jest. Piękna jaskinia. Choć podobno to nie jest nic nadzwyczajnego. Dobra, zobaczcie. Tam do góry. Oni tam stoją.
Gaś lampę na
Czemu? Jak mi zdjęcie robicie? Aha, lampę. A. Widzicie tam pewnie dwa punkty. Do nich mam około, myślę, z dwudziestu pięciu, może nawet trzydziestu metrów.
sześćdziesiąt ponad ma długości od wlotu.
No dobrze, no ale do was mówię. I w tym momencie zdecydowanie jest to odległość, której nie widzicie. Po prostu to się wszystko tu wydaje takie niewielkie, ale przestrzenie są wręcz ogromne. Dużo różnych minerałów. Patrzcie, jakie piękne. Wszystko się świeci, wygląda jak sól. Tu jeszcze mam wrażenie, że jakby żyłki jakieś wtopione, kolorowe, piękne. Tutaj pewnie ludzie pokroju Grzesia, Geopasja, którego pozdrawiam serdecznie. Jeszcze tylko zobaczę trzy. Dobra, Grzesia, Geopasja pewnie szaleją, bo jest rzeczywiście co wybierać. Tu widzicie roztłuczone. A swoją drogą patrzcie, przez środeczek tutaj przebiega taki kolorowy pasek. Wiem, że to, co mówię, jest totalnym lamerstwem, Ale ja jestem poszukiwaczem przygód. Ja tutaj chodzę w celu obejrzenia sobie, a nie jakichś naukowych dywagacji. Nie jestem fachowcem w tej dziedzinie. O, zobaczcie. I nie mam zamiaru na takiego pozować. Za to bardzo lubię odwiedzać miejsca, które są magiczne, które są takie właśnie inne. Za każdym razem spotkać nowe doznania, nowe miejsca. Piękne. Odpalę, odpalę drugą lampkę, żeby wam pokazać. Zobaczcie. Pyk, jak tam pięknie. I daleko. A tam stamtąd wracaliśmy. Ale to wygląda, taki wielki kamień spadł i się rozłupał na części. Oderwał się prawdopodobnie stąd i przyładował. Zobaczcie, jakby, jakby taka była skorupa dosłownie, która pękła, a być może jest to kamień, nie, raczej chyba spadł. Choć nie miałby się od czego odsklepić. A może po prostu to, co tu było pod wpływem drgań, pękło. To wygląda jak jedna wielka rura. Wiem, dziwne skojarzenia. No ale co? Podywagować sobie możemy, prawda? Od tego jesteśmy, aby bawić się tym, co się dzieje wokół nas. W związku z tym chodzę po takich miejscach, oglądam. No i staram się wam pokazywać. Patrzcie. Ależ kolorki. Fantazja.
Tomek, a poświeć w stronę wyjścia, jak możesz, do góry.
Jak można się, jak można się rajcować takimi rzeczami? Czekaj, muszę włączyć latarkę.
Już.
No, co tam chciałeś? Jest magia. Magia, fantazja, po prostu. Bardzo mi się to podoba. Idziemy tutaj z drugiej strony, patrzę, patrzcie tutaj. Dla odmiany jest trochę zielono.
Wszystko już na ciekawie.
O, i tu są takie bardziej zielonkawe.
No bardzo, bardzo.
Zobaczcie, ile tu jest różnego rodzaju kamieni. Różne kolory, różne kształty. Zobaczcie, jest magia. Taki kamyk. Tutaj kamyk z zielonym. Kurczę, czasami sobie myślę, że dobrze by się było na tym znać. Zobaczcie, taki malutki, kolorowy. Tutaj jeszcze inny kolor. Gdzieś tam w okolicy <laughs> bursztynu takiego.
Rewelacja. Rzeczywiście jakby człowiek wiedział, z czym to się je, można było po prostu wbić się z młoteczkiem i podziabać sobie, uzupełnić kolekcję kamyków. Bo myślę, że tutaj byłoby to naprawdę bardzo, bardzo możliwe. Zobaczcie, kolejne kolory, kolejne zebry, kolejne kamienie o wielu, wielu kolorach. Tu to samo, żyłki. Kurczę, nigdy nie sądziłem, że kamienie mogą robić takie wrażenie. Mogą powodować, że zatrzymujesz się i oglądasz. I zwracasz na to uwagę. I zastanawiasz się, co to jest. Patrzcie, tu jest ten z dodatkiem zielonego. Kolejne kawałki. Patrzcie, co tu się na nim dzieje. A, są dosyć twarde. Myślałem, że sobie kawałek ułamię. O, udało się. Ale zobaczcie. Tu jest jeszcze inaczej. Kurczę. Chyba zacznę, zacznę się uczyć. Nie wiem, jak się nazywa, spaleologia? Nie. Jak, jak się nazywa nauka o kamieniach?
Speleologia. A geologia.
Geologia. O właśnie, tego słowa.
Uważaj, tutaj przejdź bokiem.
Kamieniarstwo. Kamieniarstwo, <laughs> tak.
Tutaj zobacz do góry najpierw. To są wszystko te nacieki, które się oderwały razem z tymi wantami od stropu.
Hmm.
Dawno, dawno temu. A tu jak będziemy chcieli, to nakręcimy drugi odcinek.
Nie wiadomo jak dawno.
Ponieważ tutaj jest
Tu nie wchodź.
grubsza eksploracja do najładniejszej części jaskini.
Uważaj. O, no to trzeba tu wrócić.
Sala dziada czeka.
Czyli trzeba było jakąś linę wziąć ze sobą.
Kawa niekoniecznie linę trzeba, tylko trzeba kombinezony ubrać i przyjść.
No, dla bezpieczeństwa warto byłoby.
Ale lina jest bez... łatwiej wyjść później, tak.
Dla bezpieczeństwa warto by było jednak tutaj linę zapodać. Patrzcie, kamień cały oklejony.
Zobacz, o.
Czyli też prawdopodobnie jakiś kawałek przynajmniej stalaktytu tu miał powstać. Tutaj widać, że niektórzy próbują grzebać, szukać, znajdować kolejne wejścia, kolejne części.
I czas.
Rewelacja. Jaskinie jednak, patrzcie, na zielono. Ale taki kamyczek już znalazłem wcześniej. Zielone, piękne wzory. Ciekaw jestem, ile jest zwierzaków i roślinek w takich kamieniach skamieniałych. Bo pewnie jest ich całkiem sporo. A czemu myślisz, że osiem?
Ta pierwsza liczba mi przyszła.
Aha, no bo Kamil ma takie czasami strzały, które działają. I może się okazać, że rzeczywiście, a tutaj dwanaście. Bo ja tu pierwszą liczbę, którą sobie uzmysłowiłem, to myślę dwanaście. Ale teraz zwierzaki czy rośliny? O kurczę, patrzcie, tutaj też skała leży na drugim elemencie.
Mistrzostwo świata. Pierwsza moja tak naprawdę jaskinia. A tu? A tu rękawiczki czyjeś. Zawsze w takich momentach apeluję, abyście nie zostawiali nic w jaskiniach. Patrzcie. Tu też elementy, kolory. Zobaczcie. Czerwone. Tutaj taki sraczkowaty trochę kolor. Sraczkowaty nie do końca pasuje.
To wczoraj pokazałeś?
Co?
Tutaj całą tą...
Nie, nie, jeszcze nie, powoli. Ja tam na razie zszedłem, bo kazałeś mi zejść.
Okej.
To teraz obserwuję tutaj. Sprawdzam, co to za kamyki. Ale one są poklejone, bo to są te zielone. Poklejone takimi czerwonymi dodatkami.
Okay. To jest ten skrystalizowany wapień.
Zobaczcie. O kurde, ileż tu jest kolorów.
Wapiennika kalcytów jest twardy,
Zobaczcie. Grzesiu, pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
który tysięcy lat krystalizacji.
Jakbyś tu był, to pewnie słyszałbym znowu takie teksty typu ja, ocean, a tu to, a tu tamto. Niesamowite. A prawdopodobnie z tego właśnie powstają stalaktyty.
Tutaj są te, można chodniki wykładać.
Dobra, idziemy tutaj. Zobaczcie. Wszystko ścieka na dół. Kolorów naprawdę, naprawdę mnóstwo. Wygląda to kosmicznie. I tu też. Patrzcie, jakby skała przerwana, jakby tam można było spróbować wejść. Ale są od tego fachowcy, w związku z tym myślę, że jeżeli byłaby opcja wejścia wyżej, to po prostu by to zrobili. Ale patrzcie, są kolejne elementy metalowe. Być może była tu kiedyś jakaś kopalnia. Gdybam. I ona na przykład coś podtrzymywała. Znaczy ten element na przykład coś podtrzymywał. Jeszcze kawałek do wejścia, zobaczcie. Stamtąd, z tamtego miejsca szliśmy. Odpalę latarę, żeby jeszcze wam pokazać. To, to w ogóle mało widać, bo chucham. A tam jest wejście. Dobra, lecimy sobie. No tu znowu, żeby iść, żebyście cośkolwiek widzieli, to lepsze jest to światełko. Ono jest dużo równiejsze. Kolejne kolory.
A co by zrobił?
Zobaczcie, w jednej jaskini ile potrafi być barw. Czarny, czerwony, zielony, biały, niebieski, szary. Magia to jest coś, czego przyroda, coś, co robi przyroda przez wiele, wiele tysięcy lat. Natura powoduje, że pojawiają się tutaj takie, takie piękne kolory. Takie niesamowite kolory.
Magia. A dźwięki też dochodzą dziwne z zewnątrz. Pa. Lecimy na górę. Wydostajemy się na zewnątrz. Zobaczcie. A tutaj? To jest prawdopodobnie ten kalcyt właśnie. Mniejsze, większe kawałeczki. No to jest mistrzostwo świata. Ja się tak dzisiaj jaram tymi kamykami. Wy się pewnie ze mnie śmiejecie, bo nie podaję nawet ich nazw. A tu są liście. Zobaczcie. Czarne przy samym wejściu. No, to jest magia. To jest... Zobaczcie. I komary przy okazji. Niesamowite. Używam, nadużywam tego słowa dzisiaj. Ale to co? Jesteśmy na zewnątrz. Takie niewielkie wejście w skałce. A tu się okazuje, że tyle szczęścia i radości. No i przy okazji wymagające troszeczkę technicznie. Panie i panowie, to było dzisiaj na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie mojej ekipie, która zaraz się też tu pojawi również. Kamil, Artur, pozdrawiam wszystkich. A przy okazji chciałbym przypomnieć o tym, że jeżeli macie możliwość i ochotę, na dole pod filmem znajdziecie linka do miejsca, gdzie możecie postawić mi kawę. A jeżeli ktoś chciałby przysponsorować czasami wyjazd, albo odcinek, albo cykl odcinków, albo kanał, to oczywiście serdecznie zapraszam. I nie jest to tak, jak niektórzy mówią. Czekajcie, ja może wytnę kamerę. Ok. Nie jest to tak, jak niektórzy mówią, naciągactwo, tylko po prostu trzysta kilometrów do przejechania w jedną stronę, sześćset razem na taki wyjazd. No, budżet domowy zostaje nadszarpnięty. Jeżeli nawet uznacie, że nie ma to sensu, no to nic się nie wydarzy, bo i tak będę jeździł. Natomiast byłaby opcja jeździć nieco częściej, wtedy moglibyśmy sobie robić więcej odcinków, więcej filmów, choć już <laughs> są tacy, którzy uważają, że jest ich już, już za dużo. Dobra. O, gadam jak nakręcona, ale rzeczywiście adrenalina tutaj rozpiera bardzo mocno. Pamiętajcie również o Instagramie. A jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to kliknijcie łapkę, subskrybuj i bądźcie na bieżąco. Aha, pamiętajcie o dzwoneczku, bo ten dzwonek będzie powodował, że będziecie dostawać informacje na temat filmów, a nie będą znikały gdzieś tam po kolei. Ekipa się tam już przedostaje.
Mówiłem o Instagramie, tu nie wchodź, oczywiście na Facebooku także. Możecie polubić, tam z, z, pojawiają się zajawki. Teraz będę się starał jeszcze wrzucać trochę więcej filmów. Koniec, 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 koniec. Wystarczy tego gadania na dzisiaj. To na razie, trzymajcie się. Pa!